Hej Wam, dzień dobry. Dzisiaj zabieram Was znowu na spacer, na małą spacerową pogadankę po dżungli. Dla tych zaniepokojonych jest szósta rano i człowiek o szóstej rano wygląda zupełnie inaczej. To raz. A dwa, jest w Kostaryce teraz pora deszczowa i słuchajcie, nie ma za bardzo słońca, słońce wychodzi rzadko. E, głównie pada i jest zachmurzone niebo, tak jak możecie zobaczyć teraz. Dlatego nie jestem teraz jakoś bardzo opalona. Dla tych dociekliwych. A dzisiaj trochę taki filmik właśnie z przekorą, bo powiem Wam, że <clears throat> e, trochę mnie, e, może nie, że denerwują, ale jak widzę komentarze w stylu nic nie robicie, weźcie się do pracy, to naprawdę szlag mnie trafia, słuchajcie, bo mam wrażenie, że tak, że moje życie jest teraz spokojniejsze i bardziej takie, jak ja chcę, ale wiecie, ile to cholernie pra- dużo pracy wymaga? Dlatego chciałam Wam dzisiaj właśnie dla tych, e, e, chciałam Wam dzisiaj trochę opowiedzieć o tym, e, ile pracy my musimy wkładać w to, żeby nasze życie zmieniać. Jak na przestrzeni tych trzech lat, kiedy postanowiliśmy wyjechać e, i zmienić nasze życie, to wyglądało, czego się nauczyliśmy. Na początku może wyjaśnię jeszcze raz, e, bo dla niektórych to nie jest jasne, na czym polega praca na zasadzie work trade, czy praca na zasadzie work away. To jest tak naprawdę to samo. Więc tak, e, praca na zasadzie work away, słuchajcie, e, różni się tym od pracy za pieniądze, że ktoś płaci nam w postaci mm, niepieniężnej, czyli na przykład daje nam mieszkanie, daje nam jedzenie, daje nam, nie wiem, samochód, e, daje nam, daje nam jakieś inne e, rzeczy w zamian za naszą pracę. I nasze myślenie odnośnie pieniędzy jest bez sensu, bo to polega na tym, że ja mogłabym dostawać pieniądze na przykład za moją pracę i wynajmować na przykład mieszkanie od tej osoby, która mi daje tą pracę za pieniądze, ale jakby po co? W sensie mogę uniknąć tej wymiany. I ludzi pracujących na zasadzie work trade na świecie jest cała masa i to nie jest, to nie jest nic złego, to nie jest nic dziwnego, to jest coś, co w relacjach międzyludzkich istniało od zawsze. Nie wiem, jeżeli ktoś nie rozumie tej, tego, to zachęcam albo do spróbowania takiej pracy, albo do poczytania więcej o tym. No, nie będę jakoś się tu wysilać na udowadnianie, że to jest okej. Dla mnie to jest okej, rozumiem, jeżeli ktoś potrzebuje pieniędzy, no to nie musi takiej pracy podejmować. To chodzi też o to, że właśnie mamy, jesteśmy ludźmi Jeszcze trochę mamy wolne, wolności mimo wszystko. Jeżeli ktoś woli pracować za pieniądze, to super. Jeżeli, jeżeli ktoś woli pracować na zasadzie work trade, to ma takie możliwości i ma prawo je wykorzystywać. Tyle. Druga rzecz, słuchajcie, jest taka, że my pracowaliśmy przez cały czas, przez całe te trzy lata, połowicznie na zasadzie work trade, połowicznie za pieniądze. Dlatego, że mimo wszystko bez pieniędzy w dzisiejszym świecie żyć się da się. Niektórzy żyją tylko na zasadzie work trade, ale jest to trudne. Dlatego my uznaliśmy, że potrzebujemy pół na pół. Umiejętności, jakie zdobyliśmy w trakcie tych trzech lat, to słuchajcie, w takim systemowym myśleniu ja chyba bym musiała, żeby utrzymać, nie wiem, mieszkanie, kupować jedzenie, samochód i inne takie, wiadomo, dodatkowe potrzeby, jeszcze nauczyć się tych wszystkich rzeczy na jakichś kursach, no bo jeżeli by nie było zasady wymiany work trade, to bym nie mogła tych rzeczy się nauczyć, tylko musiałabym za nie zapłacić, to musiałabym chyba pracować, słuchajcie, na trzy etaty i wydać tyle kasy, żeby się tego wszystkiego nauczyć, że głowa mała. Dlatego to jest też właśnie plus wymiany work trade, że bardzo często ta wymiana łączy się z wymianą po prostu umiejętności. I tak po krokach, czego się nauczyliśmy. Jak byliśmy w Hiszpanii, pracowaliśmy na zasadzie workaway, e, gdzie mieliśmy na zasadzie tej wymiany umożliwione, e, mieliśmy przestrzeń do życia, mieliśmy mieszkanie, mieliśmy, znaczy mieliśmy jurtę, która była pięknym, cudownym mieszkaniem, cudowną jurtę, e, możliwość korzystania właśnie z zaplecza gospodarczego, takiego jak tam pralnie, kuchnia, łazienka i tak dalej. I dodatkowo mieliśmy również częściowe wyżywienie za naszą pracę. Ja w ramach tej wymiany prowadziłam ogród i w trakcie prowadzenia tego ogrodu miałam kurs permakultury w ramach tej wymiany work trade. Nie wiem, czy wiecie, ile takie kursy permakultur- permakulturowe kosztują, ale ja miałam kilkumiesięczny kurs permakultury. I słuchajcie, naprawdę zrobienie takiego kursu to są ogromne pieniądze. Dodatkowo potrzebowaliśmy gotówki również. Więc już wcześniej, zanim opuściliśmy Polskę, żebym, żebym mogła zarobić trochę więcej pieniędzy, wymyśliłam sobie i mogła robić coś, um, co będę mogła robić też w Hiszpanii, bo tam jeszcze nie znałam języka i generalnie nie, nie znałam środowiska, więc musiało być to coś takiego, co mogę robić wszędzie i nie potrzebuję jakichś specjalnych umiejętności do tego. Wymyśliłam sobie firmę sprzątającą, która sprząta ekologicznie domy, czyli nie używa chemii, czy nie używa ciężkiej chemii, no bo jednak soda oczyszczona to też jest rodzaj chemii. E, I w Hiszpanii sprzątałam domy właśnie ekologicznie. E, I sprzątałam tam wprawdzie tylko dwa wielkie domy, ale nie wiem, czy kiedykolwiek ktokolwiek z Was <laughs> regularnie dwa razy w tygodniu sprzątał wielkie, naprawdę wielkie, wielkie chałupy po prostu, wielkie wille. To jest naprawdę ciężka praca. I ja podziwiam wszystkie osoby sprzątające. I ja jestem osobą, która robi wszystko dokładnie i precyzyjnie. I jeszcze się musiałam wyrobić w określonym czasie. I naprawdę to była harówa, to był po prostu trening. Więc jak ktoś mi mówi, że ja nie pracowałam, no to... że ja nie pracuję, że ja się obijam, no to naprawdę mi ręce opadają. I też mimo, mimo wszystkiego, z perspektywy mojego wykształcenia, gdzieś tam zrezygnowanie z tego, co robiłam, z mojej pasji i przerzucenie się na sprzątanie. Mm, ja nie mówię, że umniejszam komukolwiek, kto sprząta i starałam się to, starałam się to obrócić jak najbardziej właśnie w ruch. Ja w trakcie sprzątałam, sprzątania też słuchałam sobie różnych podcastów, jakby edukowałam się tak naprawdę w trakcie sprzątania i umiałam to obrócić w coś pozytywnego dla mnie, ale nie była to dla mnie praca marzeń i to było, i wiecie, przerzucenie się z takiej pracy artystycznej na sprzątanie domów, to był wysiłek emocjonalny, żeby to zaakceptować. Tak, to był ogromny wysiłek emocjonalny. Filip natomiast zajmował się tam em, pomaganiem w tym gospodarstwie, w którym żyliśmy. Było to gospodarstwo oparte na zasadzie właśnie off-grid, czyli miało zupełnie niezależną energię, niezależną wodę, to były jurty, <clears throat> to była zupełnie inna zabudowa, do której my jesteśmy przywiązani i zdobył ogromne doświadczenie o tym, nie tylko jak dbać o takie miejsce, ale tak naprawdę jak takie miejsce na przykład zbudować. I ludzie też jeżdżą na kursy właśnie takiego naturalnego budownictwa, czy naturalnego, nie wiem, komponowania właśnie swojego gospodarstwa. To też jest ogromna wiedza, którą zdobył tam, dbając o to miejsce. Dodatkowo, żeby zarobić pieniądze, natomiast zajmował się renowacją starych domów. Głównie rzeczy takich drewnianych, jak jakieś okiennice, drzwi, wykończenia takie wewnętrzne. A on akurat lubi to robić i zawsze to robił gdzieś tam, powiedzmy, w takim zapleczu swojej własnej rodziny. Ale nauczył się również bardzo dużo rzeczy dzięki temu. I jest to rzecz, którą lubi i chciałby się tym zajmować w przyszłości. Ale gdyby nie miał tego doświadczenia, byłoby mu trudniej. Teraz może ludziom zaoferować nie tylko umiejętności, ale właśnie też doświadczenie.
E, zapoznaliśmy się też z jurtami. Bardzo nam się e, pomysł mieszkania w jurtach podoba. Tutaj w Kostaryce niestety jest to niemożliwe, dlatego że ze względu na klimat taka jurta by po prostu spleśniała. Ale na pewno mm, chcemy gdzieś tam nasz domek w przyszłości oprzeć zdecydowanie na zasadzie koła, bo czujemy, że energia w takiej, w takim pomieszczeniu przepływa zupełnie inaczej i bardziej nam to odpowiada. Ja również, słuchajcie, żeby początkowo, żeby trochę obniżyć koszty e, opłat za szkołę Helenki. Helenka chodziła do szkoły Montessori. E, na początku również pracowałam właśnie w tej szkole Montessori. To był rodzaj również wymiany work trade właśnie. Ja pracowałam tam kilka godzin i za to mogliśmy na początku płacić trochę mniej. I to również było dla mnie pozyskanie wielu umiejętności o tym, jakich, e, jak funkcjonuje taka szkoła. Ja tam byłam codziennie, mogłam się temu przyglądać, tworzyłam materiały Montessori, uczyłam się też z, we, z wewnątrz, od strony biura, jak właśnie funkcjonuje szkoła, co w bardzo, bardzo taka alternatywna, co w bardzo dużym stopniu mi teraz pomaga w tym projekcie, w którym biorę teraz udział. No i również to miejsce, gdzie żyliśmy, to była ekowioska, to był rodzaj takiej właśnie spontanicznie e, tworzącej się community, takiego sąsiedztwa. I mogliśmy tam zaobserwować, jak, jak to funkcjonuje, jak ludzie się komunikują, jakie robią wspólne projekty. I to też był dla nas tak naprawdę taki trochę darmowy kurs życia w takiej wiosce. Wiecie, takie miejsca jak community czy ekowioski organizują takie wolontariaty. Możesz sobie do nich przyjechać i zobaczyć, jak, jak właśnie funkcjonują. I nie dość, że tam pracujesz, to jeszcze za to płacisz, żeby się tego uczyć. Więc naprawdę, to już w samej Hiszpanii uzyskaliśmy tyle umiejętności, pracowaliśmy tak dużo, nauczyliśmy się tak wiele, że musielibyśmy naprawdę tysiące wydać na, na kursy, żeby nas tego nauczyć. I ja mówię, praca, ja mówię, że sprzątałam dwa razy w domu, wolontariat w szkole i praca w ogrodzie, ale to była praca dzień w dzień na pełny etat, a czasami więcej, jeśli chodzi o godziny, które wyrabiałam. Tak samo Filip. Natomiast w Chile również pracowaliśmy na wymianie work trade, gdzie mieszkaliśmy w domku, ale w zamian za to opiekowaliśmy się domkami na wynajem nad oceanem. I również tam pracowaliśmy dzień w dzień, tak naprawdę dwadzieścia cztery na dobę musieliśmy kontrolować to, co się dzieje z tymi domkami. Musieliśmy je sprzątać, musieliśmy nimi zarządzać, musieliśmy przyjmować gości, więc tak naprawdę nauczyliśmy się tam z kolei, na przykład jeżeli byśmy chcieli mieć w przyszłości tutaj jakąś ziemię, e, i na przykład wynajmować domki, to mamy już super wiedzę, jak to funkcjonuje, jak to ogarniać, z jakimi to się rzeczami wiąże i jakby już, już pozyskaliśmy tamte umiejętności i teraz możemy to po prostu robić. W Chile z kolei też, żeby mieć właśnie też również pieniądze. Otworzyliśmy biznes związany ze sprzedażą lodów na plaży i robiliśmy to sami. E, I słuchajcie, to wymaga wielkiej odwagi, kreatywności, e, ogarnięcia po prostu rzeczy, e, których nas nikt nigdy nie nauczył, e, stworzenia właśnie różnych przepisów, e, zapanowania nad, nad materią żywą, nad właśnie tymi lo-, nad właśnie tymi lodami. I my te lody, słuchajcie, robiliśmy dzień w dzień, żeby je przygotować, żeby mieć wszystko gotowe na sprzedaż. I jeszcze ogarnialiśmy te domki. I jeszcze pamiętajcie cały czas, że mamy dziecko i wychowanie dziecka to też jest praca. No dobra, jesteśmy rodzicami, to się trochę tym dzielimy, ale jeżeli jesteś rodzicem na przykład samotnym, to jest praca dwadzieścia cztery godziny na dobę, naprawdę. I my te lody, słuchajcie, czasami siedzieliśmy do pierwszej, w drugiej w nocy przygotowywaliśmy, żeby następnego dnia sprzedawać. I musieliśmy rano wcześniej wstawać, bo na przykład e, nie mogliśmy sobie spać do dziesiątej, bo na przykład, e, nie wiem, goście wyjeżdżali, trzeba było posprzątać, e, domek i tak dalej. Więc cały czas również pracowaliśmy e, i na zasadzie work trade, i na zasadzie wymiany pieniężnej. Również w międzyczasie ja prowadziłam w Chile projekt artystyczny dla dzieci, normalnie finansowany ze środków Urzędu Miasta. Natomiast tutaj w Kostaryce również kontynuowaliśmy naukę permakultury, ale zupełnie innej, bo to są tropiki. Również e, Filip nauczył się bardzo dużo, jeśli chodzi o naturalne budownictwo, o stolarkę, również w tropikach, gdzie to wygląda inaczej i znowu musi pozyskiwać nowe umiejętności, nową wiedzę. Pozyskaliśmy dużo wiedzy na temat tego, jak wygląda community, jakie są wady i zalety takiej community, jak się żyje w ekowiosce i mamy już ogromną wiedzę i doświadczenie w tym temacie. Rozpoczęliśmy projekt edukacyjny, w którym ja również przeszłam kurs tego, jak może nie edukować, ale jak być z dziećmi, jak się z nimi komunikować na te, na, w taki sposób nieprzemocowy. E, tutaj prowadzimy to metodą, nie prowadzimy tego tą metodą, ale korzystamy z metody Montessori, więc moja wiedza na temat edukacji metodą Montessori się również poszerza. Mam cały czas jestem w tym kierunku szkolona. Ja natomiast fascynuję się metodą waldorfską i w ramach tego projektu aplikuję tą metodę krok po kroku, ale też muszę ją przekształcać na tropiki, ponieważ ona jest bardzo związana z naturą, z sezonowością. Natomiast w tropikach ta sezonowość wygląda inaczej. I to też jest coś, co tworzę, w co, na co poświęcam energię i to jest po prostu moja praca, słuchajcie. I również prowadzę zajęcia artystyczne, zajęcia taneczne dla dzieci i młodzieży tutaj w mieście.
Więc e, tutaj również pracujemy na zasadzie work trade. Część naszej pracy jest e, pracą work trade. Za część z tej pracy dostajemy po prostu pieniądze. I, i pracujemy dzień w dzień mm, w projekcie szkoły po kilka godzin. I jeszcze poza tym projektem naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo <laughs> pracujemy ponad, ponad ten projekt. Bardzo dużo poświęcamy swojej energii ponad to wszystko. Jednocześnie w trakcie w ogóle tej, tych, tego wszystkiego prowadzimy właśnie ten kanał, dzielimy się, dzielimy się z ludźmi naszym doświadczeniem, bo czujemy, że to doświadczenie jest pozytywne. Chcemy się też tym dzielić trochę z naszą rodziną, z którą nie mamy kontaktu w ten sposób. Chcemy to również archiwizować, bo uważamy, że robimy coś, um, no nie, może nie, że coś wyjątkowego, bo wiele ludzi też podąża taką ścieżką, ale coś, um, coś, co ludzie bardzo by chcieli zrobić, ale też często nie wiedzą jak. I gdzieś tam dzielimy się naszym doświadczeniem, e, uczycie się na naszych błędach, żeby ich więcej nie popełniać dzięki temu. I naprawdę, słuchajcie, nagrywanie, montowanie filmików, prowadzenie tego, to też jest ogrom pracy, także e, to jest nasza energia, to jest nasz, nasz wizerunek, to jest nasz czas, więc to jest wymiana energetyczna, więc naprawdę, jak ja po prostu widzę komentarze w stylu, że jestem, jestem na ciągłych wakacjach i nic nie robię, to mi się w głowie przewraca, bo ja pomimo tego, że jestem bardzo szczęśliwa, to naprawdę mam wrażenie, że pracuję teraz o wiele więcej nawet niż pracowałam kiedyś. Chcę też zaznaczyć, że, że, że zmiana trybu życia taka, jaką my przeszliśmy, słuchajcie, nie tylko od strony zmiany diety, ale od strony emocji, od strony patrzenia na wszystko, wymaga cholernej odwagi po pierwsze, cholernego <laughs> samozaparcia i ogromu pracy. To są naprawdę, to jest wysiłek ogromny. I ja uważam, że nasz wysiłek, nie tylko ten sfinansowany pieniężnie, ma sens i ma wartość, ale też taki wysiłek, gdzie my bierzemy po prostu odpowiedzialność sami za siebie. To jest coś, co każdy z nas przede wszystkim powinien zrobić. I myślę, że świat byłby o wiele lepszy, gdybyśmy się w końcu wszyscy zajęli po prostu sobą i wzięli odpowiedzialność za nasze, za nasze jakieś traumy, myśli, e, czyny, które są dla, nie wiem, dla nas wszystkich tak naprawdę niedobre, dla naszego zdrowia są niedobre, dla naszych emocji i dla naszych kontaktów społecznych są niedobre. To jest praca, którą my powinniśmy przede wszystkim jako ludzie wykonać, A nie wszyscy pójść do korporacji, e, zarabiać, ok, super pieniądze, potem kupić sobie apartament e, na, w jakimś, w jakichś nowych apartamentowcach i żyć właśnie w community, bo to też jest życie w community, tylko to jest życie w community, gdzie nikt się nie zna, gdzie i tak musimy robić to, co nam każą, gdzie to w ogóle tak naprawdę nie jest nasze, nie mamy na to żadnego wpływu, e, nie wiem za bardzo, jak to jest gospodarowane. Chciałam, chciałam też wspomnieć, że w trakcie tych trzech lat cała nasza trójka, bo Helenka również, Helenka jest teraz je, dzieckiem trzyjęzycznym i tak naprawdę ona będzie mówiła najlepiej koniec końców w tych językach, bo my jesteśmy już za starzy, żeby tak szybko się i tak super się nasze mózgi przestawiły, ale wszyscy, cała nasza trójka mówi w trzech językach dzięki tem, dzięki tym, temu procesowi trzech lat. Ja nie mówię, że mówimy perfek- perfekcyjnie, ale komunikujemy się bez problemu w języku polskim, wiadomo, angielskim i hiszpańskim. I ja nie wiem, ile byście musieli wydać kasy, żeby tak dobrze nauczyć się języków w przeciągu trzech lat. Naprawdę, to musiałoby być jakieś mega super intensywne hiperkursy, żeby tak nauczyć się języków. E, I nie wiem, co musielibyście zrobić, żeby wasze dzieci w wieku pięciu lat mówiły w trzech językach. Też musielibyście, nie wiem, ja, na jakie kursy po prostu je posłać. Um, co też prawdopodobnie by było niemożliwe, bo dzieci się na siłę nie uczą. Do tego wszystkiego zdobyliśmy, słuchajcie, takie umiejętności właśnie adaptacji, kreowania, budowania szybki, szybko pozytywnych kontaktów społecznych, komunikowania się z ludźmi. I oczywiście, że, że ta cała przygoda e, jest, była też ciężka i bardzo potrzebujemy stabilizacji, bardzo potrzebuje też tej stabilizacji nasze dziecko, bo jest już w takim wieku, że właśnie zawiązuje przyjaźnie i, wy, i wyraża takie potrzeby, że już nie chce się zmieniać, nie chce już, nie chce już się przeprowadzać i my absolutnie to respektujemy i za tym idziemy. Dlatego zdecydowaliśmy, że już tutaj zostajemy i tutaj e, tą stabilizację chcemy sobie dać. Oczywiście chcemy odwiedzać nasze rodziny, chcemy odwiedzać miejsca, gdzie, z którymi jesteśmy związani, właśnie Chile i Polskę, o ile to będzie możliwe. E, nie odcinamy się od naszych rodzin, od naszych korzeni i tak dalej. No, trochę się tak, nie wiem, jakoś poruszyłam i zdenerwowałam. Słuchajcie, naprawdę staram się jakoś nie przejmować niektórymi komentarzami, ale niektóre są naprawdę tak, nie wiem, bzdurne, że aż ciężko ich, ich nie skomentować, więc właśnie Nie mam potrzeby rozwiewania jakichś wątpliwości ludzi, którzy są przekonani, że my nic nie robimy i w ogóle jesteśmy beznadziejni i daremni, bo nie mam potrzeby w ogóle przyciągania takich ludzi. Ale jeśli, jeśli byliście wy zainteresowani, jak właśnie wygląda praca przy takiej zmianie trybu życia, tak jak mówię, praca to nie jest tylko praca w korporacji, czy praca, nie wiem, taka w takim systemowym tego słowa znaczeniu, taka, wiecie, wartościowa. Znajdź sobie wreszcie porządną pracę, tak mówią. To wszystko, co my tu robimy, to wymaga tyle pracy, słuchajcie, na wielu poziomach, że jeżeli ktoś chce zmieniać życie w taki sposób i ma przeczucie, że och, w końcu nie będzie musiał nic robić, będzie mógł odpocząć, to niestety bardzo mi przykro, ale się grubo przejedzie, bo jeżeli nie włoży w to jeszcze więcej pracy na takich poziomach, których w ogóle o których nie myślał czasami wcześniej, no to się to po prostu nie uda. E, więc taka zmiana wy-, wymaga naprawdę na początku, przez myślę pierwsze kilka lat, ogromu pracy na wszystkich tych poziomach, o których powiedziałam, ale przynosi bardzo dużo pozytywnych efektów. E, jest interesująca i przynosi do życia dużo więcej spokoju i poczucia takiej właśnie niezależności, poczucia, że i poczucia wolności mimo wszystko. No. Ja zaczynam dzień, ale piękna mgła. I pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego filmiku. Pa, pa!